Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Słuchajcie, ale Aladdin Olbratowski
Nie?
No.
to też by dobrze brzmiało. To medialne tak.
A jak się nazywa ta małpka tam?
Która małpka?
Nie było małpki w Aladynie? <laughs> Dobra, przepraszam, tak, zaraz to sprawdzę.
Nie, lampka była.
Grażyna.
Dobrze.
Lampka, nie małpka.
No, e, Tomasz.
To potrzyjcie tam Olbratowskiego. <laughs>
I wyskoczy felieton.
Prosimy.
Publicysta napisał w internecie, że w wyborach prezydenckich kandydat musi przede wszystkim mieć opowieść, narrację wyjaśniającą, skąd przychodzi, jakie reprezentuje wartości, po co ubiega się o najwyższy urząd w kraju. No i tam opisał, że Trzaskowski startuje po to, by dokończyć to, co rozpoczęło się piętnastego października dwudziestego trzeciego. Nawrocki wręcz przeciwnie, by uniemożliwić domknięcie systemu Tuska. Mentzen, by wywrócić stolik i skończyć ze zużytym dupolem P O PiS. Publicysta twierdzi, że Szymon Hołownia nie ma takiej opowieści. A właśnie, że chyba kurczę ma. Kiepską, ale ma. Szymon Hołownia podczas spotkania w Strzelcach Krajeńskich stwierdził, że Polacy potrzebują prezydenta petardy, który będzie umiał budować rzeczy, któremu się będzie chciało pracować, który będzie miał wszystkich, e, umiał wszystkich nas zaprosić do wspólnej pracy. <laughs> Prezydent petarda, no petarda krótko eksploduje i robi tylko dużo hałasu. Bardziej przydałby się może, że nie wiem, prezydent raca albo prezydent patriot typu Himars czy coś. Poza tym trudno sobie wyobrazić, żeby petarda cokolwiek budowała. Tym bardziej budowała bliżej niesprecyzowane rzeczy przez ten pana Hołownię, niesprecyzowane. Zamiast wykr-, tu dalej pan Hołownia, zamiast wykrwawiać się do środka, musimy zacząć goić te rany. Tak powiedział pan Szymon. Czy petarda zagoi rany? No można próbować. Trochę szaleństwa w życiu jest potrzebne. Nawet takie hasło wyborcze bym miał dla ewentualnego prezydenta Szymona. Zde-, zdetonujmy razem przyszłość. I dalej pan Szymon. Musimy jasno nazwać dobro i zło. Subcio. Ale przyszłość musimy budować razem i musimy dzisiaj mieć takiego prezydenta, który pomoże nam to zrobić, przemawiał kandydat Hołownia. Czyli, kurde, kogo proponuje? Bo tak wyraźnie to nie powiedział. Nie?